Siemano.
Siemano. Żebym trafił? A!
O, witamy Was po krótkiej przerwie.
Tak. Po tej krótkiej przerwie, jaką na naszym kanale zobaczyliście, chcielibyśmy wznowić nasze odcinki.
Tak jest.
Na prośbę paru osób między innymi. Nie?
Ta.
No. I postanowiliśmy z tego, z tej okazji,
Rozpocząć nową serię.
tak, potrawą egzotyczną z Dalekiego Wschodu, jaką jest, jak to było kurwa po chińsku?
Już nie pamiętam.
Chuj.
<laughs> Mieliśmy się przywitać po chińsku, ale niestety nie, nie ogarnęliśmy, nie?
Czekaj.
欢迎回来。
Bo mnie COVID męczy, kurwa. Dobrze, że COVID, a nie grypa, nie? Mm.
Bo was ma specjalną maseczkę.
Tak.
Po. <laughs>
Pandemiczna, dlatego dla chmielowych smakoszy.
Ta. Beer Refuel System.
No. A więc yy, słuchajcie, chcielibyśmy wam pokazać, jak zrobić chińszczyznę, która będzie smakowała prawie, że tak, nie? Jak, jak u Chinola.
Ta, jak, jak u Kinola.
Bo zgłębiliśmy te, te tajniki kuchni azjatyckiej na tyle, żeby zrobić coś takiego właśnie sobie na chacie i to najlepsze w tym wszystkim jest to, że to można zrobić tak naprawdę w dziesięć minut, nie?
Ta.
Jak już się <coughs> wprawę, kurwa, co mnie tutaj? Jak już się wprawę złapie, to I co nam będzie potrzebne? No filet, żeby z kurczaka oczywiście. Ryż. To jest taka podstawa. Mamy tutaj jeszcze makaron, może zrobimy opcjonalnie dzisiaj, bo też można to zrobić z makaronem, a chociaż nie obiecuję. Do, do kurczaka potrzebujemy przyprawę. Ja używam tej, według mnie jest akurat najlepsza.
Wali menelkiem.
No, ale nie tak bardzo jak inne firmy. Tak, no nie, no jest spoko. Po prostu jest sprawdzone, już chyba już wszystkie firmy mieliśmy. Znaczy nie, dzisiaj tu jeszcze jakieś kupiliśmy taką typowo.
Weź, bo nas product placement posądzą.
China, China jakieś, ale nie wiem. Chyba nie będziemy eksperymentować, chociaż, chociaż można by było powąchać. Czy to pachnie tak samo, nie? Jak tamta. Mm.
Pa.
No, w sumie.
O, taka... Lekki przystanek autobusowy.
No, ale... Tak. Miodowo. Pachnie miodowo jak menele.
Tak, ulicą Miodową z przystanku autobusowego.
Dobra. Będziemy używać dzisiaj tej, nie będziemy tam kombinować, bo jeszcze coś się zepsuje i ten wok, jakiś miks tutaj jest, czyli jakaś mieszanka ogólnie chińska. Ja jeszcze dodaję papryki, cebuli. Tutaj jest szczypiorek do posypania, bo oni tak zawsze fajnie tam sypią.
Tak, tak, tak.
Tutaj dodajemy do tego jeszcze trochę fasolki szparagowej, bo w tym zestawie jest mało. Tutaj są grzyby namoczone mun.
Księżyc, grzyby księżyc.
Tak, księżycowe grzyby, ale niekoniecznie. W tej mieszance, nie, akurat tej nie ma.
Aha.
Czekaj, by się dzidziusiowi odbiło. Olej do smażenia, no to wiadomo, to jest oczywista oczywistość. Yy, I co? Aha, jeszcze tu mamy tak, no sos sojowy. Sos sojowy to jest najważniejsza rzecz. Musimy mieć sos sojowy. Ciemny <coughs> najlepiej, ponieważ jasny jest jakiś słony mocno, nie? A my tu mamy już takie proporcje wymierzone. Jeżeli to jest na ostro kurczak, to jeszcze sos chili albo papryka ostra w proszku.
Polecam.
Tutaj jeszcze jakieś mamy warzywa do woka. Co prawda nigdy tego jeszcze nie próbowałem, ale stwierdziliśmy, że spróbujemy to jeszcze dodać dwie mieszanki, żeby było bardziej chińsko, nie? No i wszystko chyba, nie?
Ta, no co tu więcej.
I od czego zaczynamy? Zaczynamy od kurczaka. Kurwa, co to?
Nie mówisz, że jesteś mechanikiem.
Ja cię, żeś ty, co to jest? Ale to przecież przed chwilą coś musiałem złapać. A to takie objawy też są?
Ty, ale wiesz co, ja to widziałem wcześniej.
Ty, ale zobacz!
Ale cześć, ja to widziałem wcześniej u ciebie.
A na twarzy też takie mam? <laughs> Nie, dobra, słuchajcie. Tu nie ma co żartować, bo to jest poważny kanał o gotowaniu.
Otóż to, a masz ostry nóż, ja pier...
Słuchajcie. Yy, Pierś z kurczaka ma tutaj takie, widzicie, takie, jak to się nazywa?
Włókno.
Włókno, tak. I kroimy wzdłuż tych włókien i kroimy na takie cieniuteńkie paseczki, no. Takie kuchińczyczka, jak tam wam wysmaża na łoczku. Na jedno takie porządne najedzenie się, to taką połówkę piersi spokojnie można sobie przeznaczyć, nie?
Ta, ważne jest, żeby były długie paski.
No. I żeby było wzdłuż tych włókien. No, jak mamy już to pokrojone, bierzemy naszą przyprawę. No i normalnie, gdyby to było yy, normalnie robione, to ja bym to tutaj wszystko sobie wrzucił. Fajnie wymieszał, ale że dzisiaj też nagrywamy yy, ujęcia do tego, do intra, to zrobię to tak, wiesz.
Spektakularnie.
Nagrywaj.
Jedziesz. <laughs> Powiem ci, że bajera.
Teraz czekaj. Czekaj, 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 czekaj. No dobra, olej. Dodajemy trochę oleju. Też chlupnąć, tak? Też nie.
Chlupnij.
No. Pierdolę. I łapczy, łapcią, nie?
Zdupcnął. Tak, no oczywiście.
Łapcią najlepiej oczywiście nieumytą. Prosto z dworu, z autobusu.
Z covidem.
Tak, ale to jeszcze tak najlepiej jeszcze tam, wiesz, wy, wy, wymiąchać ręką takie siedzenie wymateriałowe w autobusie. Żeby jeszcze było. No tylko, ale w sumie najlepsze to jest to, że ta przyprawa tak pachnie, że nie zrobiłoby to
<laughs> No, w sumie tak. Chrup.
zdróweczko. Za wznowienie serii.
Tak. Mhm.
O. Ach, kurwa. No.
Dobra.
To można dalej pracować.
Można działać.
Ogarniemy sobie tu trochę. I co dalej, Borek? Bo ja kurde już nie pamiętam.
No teraz chyba musisz zacząć warzywka ogarniać.
Teraz y, tak. Ty może ryż wstawimy. O, to by był niezły y, motyw, nie?
Tu masz ryż. Nice one.
Tego już normalnie.
Tylko już po lamersku.
Tak. No właśnie, czajcie, chcieliśmy dzisiaj kupić żarówkę płomień. Ja to na razie przestawię. Jak się ryż ugotuje, to z powrotem tam.
Ale Bobas widział żarówkę w sklepie, w którym nie wiedział, w którym i...
Ja widziałem <laughs> żarówkę w sklepie i szukaliśmy ją dzisiaj po tych sklepach, ale ja nie wiedziałem, w którym sklepie i w końcu...
Boboland.
July, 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 Action czy Bobo?
July.
Steady cool.
O, tu są.
Nie wiem, czy mi się to przypadkiem w jakimś amoku.
O, widzę, przechodzimy na jedzenie eko.
Dobra, czekaj, posolimy. Chyba nie muszę takich rzeczy, nie? Mówić, że ryż trzeba posolić, że jest potrzebna woda, żeby go ugotować.
<laughs> No nie wiem.
Dwa litry, dwie łyżeczki płaskie. I teraz co? Teraz yy, cebula i papryka. Papryki, tak, na jedną porcję. Właśnie nie wiem, ile tych porcji dzisiaj kombinować. No bo, bo tak się żeśmy nażarli burgerami <laughs> przed odcinkiem, że tak naprawdę nikt tutaj już nie ma ochoty dzisiaj jeść i to jest problem. Dziewczyny tam siedzą w pokoju, bawią się z psem.
Zjemy, zjemy.
Dwie, robimy na dwie porcje, nie?
Ty.
No dobra, ja zawsze biorę jedną czwartą papryki na...
Ty, a czemu na desce nie kroisz, kurwa?
<laughs> Mi szkoda. No i słuchajcie, tutaj taka sama zasada. Paseczki, nie?
Tak.
A ten nóż, człowieku, to jest teraz kosa, nie?
No widzę właśnie, że ci idzie ładnie.
To jest samuraj. Nazwałbym go samuraj, trzeba wypalić. No, w międzyczasie mógłbyś powiedzieć, że yy, ze względu na to, że musieliście tak długo czekać na odcinek, to postanowiliśmy dla jednego z Was ufundować ekskluzywną nagrodę,
Tak jest.
jaką jest,
Dum, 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 dum.
uwaga, kalendarz kulinarny. Zobaczcie.
Zobaczcie, ile tu materiału jest.
Zobaczcie, ile tu jest, zobaczcie, ile to jest przepisów. To jest kopalnia, skarbnica wiedzy kulinarnej za całe złoty czterdzieści dziewięć.
Dokładnie. To jest prezent premium.
Tak. Ktoś z Was może stać się posiadaczem tego prestiżowego, ekskluzywnego kalendarza.
A co trzeba zrobić?
Właśnie nie wiem. <laughs> Jeszcze nie wiem, ale się dowiem.
Można go wygrać, ale jeszcze nie ma regulaminu.
Słuchajcie, piszcie w komentarzach.
Hashtag kalendarz.
Piszcie w komentarzach odpowiedź.
Nie no, hashtag kalendarz, nie? Każdy, kto napisze hashtag kalendarz, ma szansę na wygranie tego oto egzemplarza, oczywiście z naszymi podpisami. Żeby nie było.
To może jakieś łatwiejsze pytanie.
No to nie jest pytanie, to jest... Bo was to nie jest pytanie, po prostu muszą dopisać hashtag kalendarz.
To może jakieś, to może jakieś pytanie, żeby każdy miał szansę na przykład.
Ile lat ma dwuletnie dziecko?
Albo nie. Ja mam coś łatwiejszego. Jakie jest hasło do mojego Wi-Fi?
Ale co, poczekajcie, ale uważa, uwaga, uwaga, zdradzę, żeby było łatwiej, że jest oryginalne nadawane przez Orange.
Podpowiedź?
Nie zmieniałem go. Więc jest to kurwa jedenastocyfrowy ciąg liter i znaków.
Tak. Także można tu wygrać.
Proszę w komentarzach pisać. Pierwsza osoba, która, której uda się odgadnąć.
Czyli tak, hashtag kalendarz plus odpowiedź, jakie Bobas ma hasło do Wi-Fi i podpowiedź brzmi, nie jest to ani moja ksywa, ani moje imię.
Tak. Tak, jest niezmieniane, oryginalne, nadane przez operatora hasło.
No.
No, także już wiadomo, słuchajcie.
Życzymy wygranych.
Nagroda nie jest tania, więc kurde, musi być jakiś, jakiś poziom, nie?
Otóż to.
Utrzymany trudności. Oh. Nie, no dobra. Ale tak na poważnie. Usmażymy mięso, nie?
Te.
Tak. Odpalamy tutaj na rozruszniku trochę go przyciągnąłem. Ale człowieku, stać nas.
Dokładnie.
Kanał człowieku przynosi dochody rzędu setek tysięcy złotych miesięcznie.
Dokładnie.
Dobra, czekaj. Ty, kolego, ty mi tu, ty mi tu kompozycję psujesz.
Chciałem dynamikę wprowadzić.
Dynamikę to ty wprowadzisz, człowiek, jak tu przyjdzie pies i mi zeżre to.
Przecież pies nie przyjdzie, bo ma zamknięty.
No ale później przyjdzie.
A.
Później przyjdzie, zeżre i sraki dostanie na noc. Wrzucamy. Taki dosyć duży gaz tutaj mamy, bo to, to jest, to jest chińska kuchnia, tu szybko się smaży, nie?
Ta.
Wrzucamy tego kurczaczka. I teraz robimy tak, że jak on już tutaj nam się zaczyna smażyć, ja sobie zawsze biorę widelczyk i to trzeba tak po... No, roz, rozdzielać, nie? Żeby to nie takie niesklejone się nie usmażyło. Wszystko musi być osobno. No, jak widzicie, dosłownie to moment trwało, bo tutaj długo nie było cięcia. No to już jest gotowe, nie? Tym bardziej, że to teraz odstawiamy, a jeszcze raz będziemy się później wrzucali.
Ta.
Od, no, zdejmujemy to z patelni. Tutaj do miseczki na razie. No. I z powrotem. Wrzutkę, nie?
I teraz będziesz przesmażał warzywka.
Wrzutkę na gaz robię.
Ale paruje.
O, ale z łokiem to może ładnie tam się wsypać, tak pod ten, pod intro, pod ujęcie.
Ta.
Czekaj, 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 czekaj.
Co ty o tym sądzisz?
No.
Czyli nie było to zbyt spektakularne.
Tak, to wszystko trzeba obrobić odpowiednio.
Jeszcze to, co pokroiliśmy, bo po prostu ja lubię, jak jest więcej trochę papryki i cebuli, nie? To było pytanie do ciebie.
Tak. Tu.
I teraz
Tu. I tu. Nice.
cham, nie?
Chami prostak.
Namoczyliśmy sobie jeszcze i kupiliśmy właśnie te grzybki. Kurwa, duże ich bez kitu, nie?
No, za dużo ich nie dawaj. Ja bym całej michy na pewno nie dawał.
Ty, no ale jeszcze mamy ten gadżet. To jest opcja. I tak samo opcja jest to. My tego jeszcze nigdy nie dawaliśmy, ale z ciekawości stwierdziliśmy, że można kupić, nie? Bo to są jakieś kiełki, ale to będzie dobre.
No zobaczymy. Teraz ciągnie jak z budy chińskiej.
Mm. Ty, no fajne to jest, podoba mi się to.
Tylko nie przesadź, bo czuję, że to ma intensywny zapach.
Bambus, zobacz, mamy tu bambus, bambo, kiełki.
Bamboo Jaya.
Dobra. Będzie git. Nie no, ja już czuję, już czuję tą potrawę.
Mm, ja też. Jak tam ryż? Nice.
Dobra, to się nam tutaj musi teraz, przez wzgląd na to, że to wszystko było zimne mocno, to nam się to musi trochę ten nasz łoczek dogrzać, nie? Mamy miarkę.
Tu się zrobiło człowieku pięćdziesiąt stopni.
Poczekaj, czekaj, Zdziusiu, czekaj. Bo ja tutaj jestem teraz w amoku.
No widzę właśnie, że tutaj...
Gotujemy wodę i mamy tu miarkę. I teraz tak. W tej miarce robimy tą taką zalewę, którą robi Chińczyk. Na sto mililitrów wody jedna łyżka sosu ciemnego, sojowego. No, wy chyba też to praktykujecie do, do teraz, nie?
No. Misja sprawna.
Raz, dwa, trzy, pięć. Czekaj, bo ja tu nie mam oliwy. Daj mi trochę oliwy.
<laughs> Myślałem, że za żubra chwycisz. Oliwy. Wielkopolskiego nalał oliwa.
Zobaczcie, jak jest gorąco.
No, jak już mi jest gorąco, to znaczy, że naprawdę jest.
No. Daliśmy pięć, czyli zalewamy do pięciuset mililitrów. Chodzi o to, żeby była gorąca woda, dlatego że jak wlejemy, to żeby nam znowu nie wystudziła patelni. No i teraz powoli zaczynamy to podlewać.
Zobacz, jak u Chinola, nie?
No, ładnie pracuje.
Czekaj. Dla bobasów? Dla bobasów. Mierzymy dla bobasów, nie?
Tak.
Bobas będzie spożywał low.
Low.
Mm, czyli jest dobrze.
Czyli jest dobrze.
Tak. Dobra, już jeden gazik można wyłączyć przynajmniej, nie? Ale to pięknie tutaj pracuje. Czujecie już?
Mało krojenia tu było w tym odcinku.
No bo co tu kroisz? Tu kroisz yy, kurczaka, paprykę i cebulę.
No bo co tu krojenie?
Co najciekawsze, wychodzi to po prostu rewelacyjnie, nie?
No.
Teraz dodamy sobie, bo to ma być kurczak na ostro. Jak ktoś nie lubi ostrego, to nie robi tego, co my teraz robimy. A my... Co to jest? Ja akurat z tym jeszcze nigdy nie robiłem. Ja zawsze robiłem z papryką w proszku. Ale wy tego używacie, nie?
Mhm.
Dzisiusiu.
Tak.
Ile tego dajecie?
Nie wiem, trzeba by było Mireli zapytać. No ale coś takiego.
No.
Trzeba zaraz się dowiem. Mirela, ile my dajemy sosu chili? Jedną łyżkę czy dwie?
Yy, pół.
A, to daliśmy jedną. No. Dobra, my dajemy pół, ty dajesz całą. To będzie git.
Będzie, będzie na ostro, nie?
No, to jest to.
No i zaraz, słuchajcie. Teraz dodajemy kurczaka
Och, czy już się zakręciłem tak.
z powrotem. Robimy wymieszkę. Ostatnią część naszego sosu sojowego. Aś to jest, jest, jak to pracuje.
Ale to pracuje bez kitu. I jak?
Ja wiem, czy to jest ostre?
No daję pierwsze ze trzy łyżki.
Nie, ale poważnie, to nie jest jakoś tak mocno ostre. No i słuchajcie. Jak chcecie, można to jeszcze zagęścić ciutek dosłownie mąką, ale ja widzę, że to dzisiaj jest takie całkiem spoko.
Nie, nie, to skrobią ziemniaczaną.
To ziemniaczaną.
No, najlepiej.
No, nie będziemy dzisiaj kombinować.
Ale ja bym troszeczkę jedną jednak.
Nie, ale to jest gęste, wiesz?
A, no chyba, że.
Jest G. Jest G, nie?
Jimmy, jo.
G, G, G. I teraz, słuchajcie, jak to u Chińczyczka, no nie może być przecież, kurde, w tym, nie?
No nie, no przecież nie będziemy we frajerskich talerzach jeść.
Tak. To było lamerstwo. Nic nie widzę.
A czy jednak bez opcjonalnego makaronu?
Znaczy, i teraz tak, właśnie z tym makaronem. To ja wam powiem, że to można zrobić w sposób następujący, że ten makaron możemy w sumie zaraz dograć kawałek. Poczekaj. Dołożyłbym trochę gadżetów. Dobra. Jeszcze. To jest wirtuozja, nie? To jest wirtuozja po prostu. Kurde, szkoda tylko, że trzeciej komory nie wypełnimy, nie?
No właśnie dlatego o tym makaronie pomyślałem. No normalnie tam suróweczka powinna wjechać, ale...
No ale co? No ale ta suróweczka jest strasznie, kurwa, problematyczna w zrobieniu, nie? Zresztą o czym Borek z Mirelą się przekonali. Ach, jednak trochę rozgotowaliśmy.
Dobra, będzie lepsi bardziej.
Ale Chińczyk też lubi rozgotować, nie? Dobra, naładuję do tej drugiej komory też ryżu. Mm, o, strasznie go rozgotowaliśmy. No i tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj piękną porcję prosto z Azji.
No i tak w oto ten sposób <clears throat> można sobie szybko zrobić Chińczyka na chacie.
Posprzątamy. <laughs> Czekaj, posprzątamy.
Bo was już posprzątał.
Tak, i teraz zrobimy tak, że zrobimy zdjęcia. Zaraz naładujemy drugą porcję i później można rozkminić i pokazać na szybko, jak jeszcze można to zrobić z makaronem w wersji smażonej.
Tak.
I teraz, tak jak mówiliśmy, jeszcze można zrobić opcję z makaronem smażony. To jest tak zwany masa- makaron smażony po chińsku. Kurwa, no profesjonalnie to nazwijmy, nie?
Tak.
Ugotowaliśmy sobie tutaj trochę makaronu ryżowego chińskiego. Można też dać zwykły, to niekoniecznie musi być ten. Ja nieraz zrobiłem ze zwykłym. Dorobię sobie troszeczkę tego sosu, bo tam już wylaliśmy wszystko do tych pojemników.
Czyli ta procedura, co była wcześniej.
Tak, dokładnie. No i tak właśnie też można zrobić całą tą potrawę, tylko że już wtedy nie może być tak głęboko tego sosu, nie? Żeby to nie było...
Słuchajcie, no bo jeszcze zawsze można sobie surówkę po prostu dorobić, nie?
A, i no właśnie, ja właśnie poczekaj, bo miałem o tym mówić. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś dobry, sprawdzony sposób na surówkę, taką jak dają mu Chinola,
Tą z kapusty.
tą z kapusty, to jak najbardziej będziemy chętni przyjąć, ponieważ ja nie robiłem, ale Borek z Mirelą próbowali kilka razy.
Piszcie w komentarzach mu. No i nam nie wychodziło do końca.
No i zawsze coś ponoć jest z tym nie tak. Otwieramy chińską budę.
No pewnie już dawno bym to zrobił.
I teraz już nie będziemy wpisiować, damy to. No, no i w ten sposób pokazaliśmy Wam, jak sobie zrobić chinola na chacie, nie?
Tak jest.
Który polecamy naprawdę bardzo gorąco, bo naprawdę to...
Wbrew pozorom nie ma dużo roboty tak naprawdę, bo tutaj opieramy się o gotowe warzywa w sumie z paczki.
Bo to praktycznie smakuje tak, jakbyście kupili, no.
Zajebiste. Stary. Ach, pycha.
No okej. Czyli tak. Jest odcinek? Jest.
Jest.
No.
Po krótkiej przerwie?
Po krótkiej przerwie jest? Jest.
Po krótkiej.
Do zobaczenia za rok. Czekaj, Bolek, cofnij się.
Ty, dobry riff.
Talerz. Dobry hi, dobry hi-hat.
Ta, ty, ale bez kitu, nie? Ja podłożę pod to muzę.
No masz, pij. No pij, pij.